Cześć, siemaneczko, z tej strony Bartek, a wy oglądacie kanał Moto Pasja Podhale. Witam was w dzisiejszym dniu, pierwszego maja, majóweczka. Niestety dopiero teraz mogę wyjechać, dzień wolny od pracy, ale można pracować koło domu, więc dużo, dużo, dużo pracy dzisiaj miałem przy domu, ale stwierdziłem, że w końcu muszę jednak dzisiaj wyjechać na motocykl. Chociaż przejechać się przez chwilkę wokół komina, a tak kiedyś myślałem i przemyślałem, że przecież jest fajna trasa, którą wam tutaj nie pokazywałem. Jest to droga Sidzińska tak zwana. Fajna trasa tutaj od mojego miejsca zamieszkania, gdzieś na sto kilometrów może. Dokładnie nie powiem wam w tym momencie, ile ona ma, ale myślę, że przypnę wam na samym końcu. Traska bardzo fajna, jeśli ktoś chce się przejechać wokół komina po pracy tutaj z rejonu albo ma blisko na nasze rejony. Myślę, że ciekawa, bo prowadzi przez wioskę Sidzinę, przez Zubrzycę i w Zubrzycy można różnorodnie sobie trasę dobierać, albo w lewo na Jabłonkę, albo w prawo na Zawoje. To już jest dowolność. Ja zachęcam oczywiście do subowania, lajkowania, komentowania, udostępniania. Dzisiaj myślę, że ten film zrobię w formie takiej jak ostatnio, ponieważ w komentarzach czy w wiadomościach piszecie, że bardzo Wam się ten tryb montowania filmów spodobał. Tak więc nie przedłużając tego wstępu, standardowo zapraszam Was na film.
Dojeżdżam do skrzyżowania w Skomielnej Białej ze światłami. Pokazałem właśnie, że będę skręcał w kierunku Lubnia, ponieważ tą trasę można zrobić na dwa sposoby. Albo jechać prosto na Jordanów, albo skręcić tak jak ja w prawo. Przy okazji mogę ciekawostkę powiedzieć, że na Starej Zakopiance zrobił się ruch. Bardzo dużo aut jedzie na majówkę w stronę Zakopanego i zamknęli tunel na S siedem. Stąd tyle samochodów tutaj się wzięło właśnie na Starej Zakopiance. Jadąc w stronę Lubnia Starą Zakopianką, oczywiście przejeżdżamy przez znane Wam zakręty w Naprawie. Bardzo fajne, bardzo sympatyczne. No i nie ukrywam, dzisiaj akurat w czasie mojego przejazdu nie było nikogo, ale powoli motocykliści przenoszą się z patelni właśnie tutaj na te zakręty w Naprawie w okolicy byłej restauracji Spontius. Tak więc no, może mamy nowe patelnie, kto wie.
W naprawie w okolicach tunelu północnego na nowej Zakopiance S siedem skręcamy w lewo w kierunku Łętownia. I tą drogą polecimy sobie już do Łętowni, do wsi, do skrzyżowanka i będziemy jechać w lewo w stronę Jordanowa. Spytacie może, skąd wiem o takich drogach tutaj, że takie dróżki są, że można przejechać. No mieszkam w rejonie, to normalne, ale jeszcze dodatkowym atutem moim w tym momencie jest to, że jesteśmy w rejonie mojego miejsca pracy, to znaczy mojej trasy. Ja tutaj jeżdżę po tych rejonach, więc bardzo dobrze dróżki tutaj znam i wiem, że są i że można przejechać. Zjeżdżając na dół do Łętowni z naprawy, mamy tutaj taką sekcję paru zakrętów. Bardzo fajne, ostre, długie, ale uwaga, jest tutaj nawierzchnia niezbyt dobra. W jednym momencie są nawet dziury, więc trzeba tutaj bardzo mocno uważać, żeby nie wypaść z toru jazdy, żeby się nie wywalić. A szkoda zaliczyć szlifa niepotrzebnie. Ale sekcja fajna, ogólnie taka droga tutaj bardzo fajna z zakrętami, więc śmiało tą drogę na przejażdżkę mogę polecić.
I tym sposobem dolecieliśmy do Łętowni. Jesteśmy we wsi Łętownia. Dojechaliśmy do skrzyżowanka od naprawy i na tym skrzyżowanku skręcamy w lewo. Nie odrywajcie uwagi, bo za jakieś osiemset metrów, no może kilometr, będziemy skręcać w kolejną stronę, ale to za chwilę.
Mijając szkołę, mijając remizę oraz sklep po drodze, za przystaneczkiem skręcamy w prawo w kierunku Osielca. I teraz tą drogą, nigdzie nie skręcając, jadąc cały czas prosto, dojedziemy do drogi krajowej numer dwadzieścia osiem w Osielcu. Tak, dokładnie ten Osielec, przez który już nieraz przejeżdżałem, jadąc do Marcina do Suchej Beskidzkiej. Po mojej lewej stronie Przykiec, a z ciekawostek po mojej prawej stronie jest mój najdalej wysunięty klient w tą stronę. Mateusz, serdecznie Cię pozdrawiam z tego miejsca. Jedziemy dalej drogą w stronę Osielca, a po lewej stronie na Przykiecu u góry widać tor motocrossowy klubu motocyklowego M T R Osielec. Złośliwość rzeczy martwych. Dojechałem do głównego skrzyżowania w Osielcu z drogą krajową dwadzieścia osiem. Skręcam w lewo w stronę Jordanowa, ale zaraz odbijam w prawo w stronę Bystrej Podhalańskiej.
W tym miejscu łączymy się z drogą, która idzie od Jordanowa na Bystrą. Jest tutaj takie małe rondko. My jedziemy w kierunku Sidziny. Ktoś jakby chciał robić tą krótszą drogę, czyli nie jechać dookoła przez Łętownię, Osielec, tylko od razu na Jordanów, to tutaj właśnie wyleci na tym rondku. I teraz jedziemy cały czas do Sidziny. Tu oczywiście, jak wspominałem też wcześniej, tu jest właśnie rejon mojej pracy, rejon mojej trasy. Każdy zakręt praktycznie tutaj znam, ale trzeba uważać, wiadomo, bo może ktoś wyskoczyć, pies, dziecko, cokolwiek. Jeździmy z rozwagą. Droga ta jest nawet, powiem wam szczerze, bardzo często użytkowana przez motocyklistów. Będąc w pracy, jeżdżąc tutaj po tym rejonie, bardzo dużo ich tutaj mijam, tak więc jest możliwe, że część osób zna tą drogę i bardzo często nią jeździ. Ale jeszcze, tak jak wspominałem, u mnie na kanale ta droga nie była, więc myślę, że warto ją pokazać.
Kolejna z ciekawostek dotycząca tej drogi jest taka, że gdyby przypadkiem coś się stało, nie daliście rady jechać na Sidzinę, musicie wracać, nie trzeba wracać się tą drogą. Tutaj jak skręcicie w tą drogę, polecicie przez Toporzysko na Jordanów. Tak więc nie trzeba się wracać z powrotem, czy na Osielec, czy na, na Bystrą, na Jordanów, no w zależności z której strony jedziecie. Jakbyście musieli się wrócić do Jordanowa z tego punktu, to można tu przejechać na Toporzysko i wylecicie albo na Wysoką, albo na światła w Jordanowie w centrum. My lecimy prosto do Sidziny. A tak naprawdę już w tej Sidzinie jesteśmy. Ważnym momentem dotyczącym tej trasy jest to skrzyżowanko, do którego właśnie teraz dojeżdżamy. My jedziemy w prawo na Zubrzycę Dolną, Zubrzycę Górną, a tam się skończy droga. Tam jest jeszcze dalej, dalej ciągną się domy. Jest kościół, jest remiza strażacka i dalej, dalej domy. Tam, jak będziecie chcieli, może kiedyś pojedziemy, może wam pokażę miejsce tam właśnie na końcu. A my z pięknym widokiem pasma Babiogórskiego lecimy w stronę Zubrzycy.
Na końcu Sidziny mijamy skansen Muzeum Kultury Ludowej, przedstawiające ono życie na wsi. Warto się tu wybrać i zobaczyć na własne oczy.
Droga teraz pod górę z fajnymi serpentynami. Dwa fajne zakręty. Z rozwagą ostrożnie, żeby się nie wyłożyć, bo w cieniu, bo widzę jest troszkę piasku. Turyści, o proszę bardzo, piaseczek, turyści chodzą, żeby w nich nie uderzyć. Bardzo dużo ludzi tutaj chodzi na Babią Górę czy inne okoliczne górki, zwiedzając, uprawiając turystykę górską. My też uprawiamy turystykę, ale motocyklową. I z tego miejsca pomału będziemy wlatywać do Zubrzycy.
Jesteśmy w Zubrzycy Górnej. Dojechaliśmy do skrzyżowania, gdzie łączy się droga wojewódzka Jabłonka-Białka. My skręcamy w lewo, ponieważ jedziemy w stronę Jabłonki, a jeżeli ktoś by chciał jechać w rejon Makowa, Suchej Beskidzkiej, no to poleci sobie w prawo, właśnie w tamtym kierunku. Zostańcie jeszcze do końca filmu, ponieważ jeszcze jest jedna ciekawa miejscówka właśnie na tej trasie.
Żeby nie jechać przez Jabłonkę, mamy taką fajną tutaj drogę, gdzie skręcając w lewo właśnie możemy zrobić skrót na Podwilk. Mijamy wtedy Jabłonkę, Orawkę i wylatujemy sobie w Podwilku. A dlaczego też wybrać tą drogę, zobaczycie za chwilę. Dlaczego warto tą drogą jechać? Ponieważ na samym szczycie można właśnie zobaczyć i zrobić sobie zdjęcie z przepięknym widokiem na Babią Górę. Ja tutaj się nie zatrzymuję, jadę dalej i jedziemy do Podwilka. Nagram tutaj urywek ze względu na to, że pokażę Wam, jak z tej drogi wyjechać na drogę główną, na krajówkę. Przy tym skrzyżowanku skręcamy w lewo, a na następnym skrzyżowanku będziemy skręcać tak jakby w prawo i zaraz na drogę główną. Zresztą zaraz zobaczycie. A nawet dojedziemy do, do drogi głównej. Nigdzie nie skręcamy, tylko od razu do drogi głównej. Oj, Bartek, dawno żeś tędy nie jechał, dawno. No tak, przyznam się, dawno tędy nie jechałem. No i teraz drogę, którą bardzo dobrze znacie. Jest to droga krajowa numer siedem, Rabka, Jabłonka. Jedziemy w stronę Rabki. Już do domu. Fajna trasa, koło stu kilometrów. Będzie miała całość. Mam nadzieję, że Wam się spodoba.
Widokiem na w oddali Rabkę, przed nami Luboń Wielki. Chciałbym zakończyć dzisiejszą krótką wycieczkę, ale myślę, że fajną. Mam nadzieję, że droga, którą Wam pokazałem, przyda Wam się przy planowaniu tras tutaj u nas na Podhalu. Ja wlatuję do Spytkowic, tak więc już kawałeczek do Rabki. Dzięki za oglądnięcie tej trasy. Zapraszam do subskrypcji, do komentowania, do udostępniania, jeżeli trasa Wam się spodobała. Myślę, że trasa ciekawa. Miejscami asfalt nie jest dobry, ale da się przejechać. Może lepszy jak na Słowacji ostatnio. Ale droga fajna, bardzo zakrętowo, dużo zakrętów. Można fajnie urozmaicić sobie drogę, żeby nie jeździć cały czas takimi samymi drogami, tylko gdzieś sobie odbić, gdzieś przeskoczyć. Powiem wam szczerze, jeżdżąc z Pawłem ostatnio, też poznaję takie tu drogi, takie przejazdy, że sam o nich nie wiem. Między innymi w tamtym roku, jak jechaliśmy na Słowację, droga w Rabie Wyżnej na Harkabus przeskoczyliśmy takim bokiem, że sam o tej drodze nie wiedziałem. Tak więc też sam się uczę, sam poznaję. I dlatego mam możliwość Wam pokazania te dróżki, te ścieżki właśnie na naszym rejonie. Dzięki jeszcze raz za oglądnięcie tego filmu. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!